Atmosfera, która jest na studiach, profesjonalizm wykładowców, ich przygotowanie merytoryczne, jak i grupa, z którą mi się bardzo dobrze pracowało, czy pracuje nadal oczywiście, a mam nadzieję, że im ze mną powoduje, że ten wybór to strzał w dziesiątkę. Z wielkim żalem i rozczarowaniem myślę o tym, że za miesiąc przyjdzie nam się bronić, a co za tym idzie zakończyć ten etap edukacji. Natomiast z wielką nadzieją patrzę w przyszłość z dwóch powodów. Po pierwsze to, że tematyka, wiedza, doświadczenie i umiejętności, które poznałem na tych studiach, już dzisiaj zmieniły mój sposób bycia, mój sposób pracy z dziećmi i z młodzieżą, ponieważ jestem nauczycielem. Z drugiej strony mam nadzieję, że nasza pani kierownik studiów zadba o to i zagospodaruje mój czas wolny i pojawi się nowa oferta, na którą będę mógł się zdecydować.